Tym razem odwiedzamy Górny Śląsk, a dokładniej miasto Żory, gdzie przeniesiemy się w świat Dzikiego Zachodu. Wszystko za sprawą wizyty w tutejszym miasteczku westernowym Twinpigs. Zobaczymy pojedynki rewolwerowców oraz inne zachwycające inscenizacje w wykonaniu kaskaderów. Jadąc z Krakowa do Żor i tamtejszego miasteczka westernowego, najszybciej i najlepiej jest skorzystać z autostrady A cztery. Kierując się na Wrocław, dojeżdżamy do węzła Gliwice-Sośnica, gdzie A cztery krzyżuje się z autostradą A jeden. Tam odbijamy na Ostrawę i jadąc dalej A jeden, po kilkunastu minutach dojeżdżamy do zjazdu na Żory. Teraz pozostaje dać się po prostu poprowadzić tabliczką z napisem Westernowy Park Rozrywki, by po chwili trafić prosto do celu. Trasa nie zajmie nam więcej niż godzinę i trzydzieści minut. Żory posiadają długą historię. Lokacja miasta datowana jest na rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty drugi. Od tamtej pory Żory były miejscem wielu ważnych dla Polski wydarzeń historycznych. Obecnie centrum miasta zachwyca odrestaurowanymi kamienicami i domami. Niektóre z nich zostały wpisane na listę zabytków. Wśród ważnych obiektów zabytkowych jest gotycki kościół parafialny pod wezwaniem świętych apostołów Filipa i Jakuba z piętnastego wieku. W przeszłości Żory otoczone były murami i posiadały dwie bramy, bramę krakowską i bramę cieszyńską. Teraz możemy zobaczyć te bramy w postaci miniaturowych rekonstrukcji. Spędzając czas na rynku w Żorach, zwłaszcza w niedzielne popołudnie, uda się nawet posłuchać muzyki na żywo. Miasteczko westernowe Twinpigs w Żorach to wyjątkowy obiekt, który stanowi połączenie rodzinnego parku rozrywki z rozbudowaną bazą noclegowo-gastronomiczną. To wręcz magiczne miejsce, bo pozwala przenieść się w świat Dzikiego Zachodu.
W naszym miasteczku możemy znaleźć atrakcje dla całej rodziny, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Począwszy od tradycyjnych i naszych najnowszych, jakie tutaj mamy, czyli koło młyńskie, gdzie możemy zobaczyć całą panoramę Żor, nasze miasteczko z góry. Mamy też atrakcje bardziej ekstremalne, czyli na przykład whisky. Są to beczki, które kręcą się dookoła i też wokół własnej osi. Mamy też kilka takich nieco nowocześniejszych atrakcji, czyli na przykład kina pięć D, sześć D, gdzie są wyświetlane filmy Horror dla dorosłych, dla dzieci bajka. Podczas tych filmów można doświadczyć i nieco zimnych podmuchów, fotele się ruszają, są też biegające szczury po podłodze. Na pewno warto, warto to zobaczyć. Jest też Desperados, czyli mechaniczne konie, na których siadamy i strzelamy do ekranu, zbieramy punkty. Mamy też tajemnicze podziemie, czyli projekcja filmu w trzy D w specjalnych okularach, którą oglądamy w wagoniku, dzięki czemu czujemy się, jakbyśmy faktycznie w podziemi kopalni jechali w wagoniku. Bardzo, bardzo ekstremalne przeżycie. Wagonik naprawdę bardzo, bardzo mocno szarpie, trzeba się mocno trzymać, ale przede wszystkim dostarcza to też dużej radości. W naszym miasteczku również jest strefa wydzielona dla naszych najmłodszych gości. Jest to plac zabaw ze zjeżdżalniami, z wulkanem, na który wdrapujemy się. Kiedy komuś uda dotrzeć się na szczyt, może zjechać z dużej zjeżdżalni. Są też dmuchane zabawki dla dzieci, zjeżdżalnie, trampoliny, huśtawki. Mamy też Family Coaster, roller coaster dla rodzin, zarówno dorosłych i dzieci. Jest to gąsienica i kilka szybkich zjazdów. Na pewno zafundują frajdę najmłodszym, jak i nieco starszym.
W westernowym miasteczku nie może zabraknąć kowbojów na koniach i rewolwerowców. Widowiskowe inscenizacje w wykonaniu kaskaderów cieszą się ogromnym zainteresowaniem.
Stworzyliśmy tutaj ekipę ludzi, która zajmuje się, jak widzicie, kaskaders-, kaskaderką konną i nie tylko. Dlatego jest nam łatwiej stworzyć właśnie inscenizację westernowych tak jakby filmów, prawda? Bo tu widzimy tak, tak jakby na taki plan filmowy się tworzy. I staramy się właśnie odtworzyć to, co się działo na Dzikim Zachodzie. Zawsze zapowiadamy, że zapraszamy gości na pojedynek rewolwerowców o danej godzinie. Następnie spotykamy się na napadzie na bank, prawda? No i tu mówimy, że najprawdziwszy napad na bank z bandytami, z szeryfem, z końmi, z wybuchami, ze strzelaniną. My idziemy właśnie w taki, taki kabaret, komedię, bo gdzie indziej, jak z-, z-, można zauważyć, jest taki typowy, typowy Dziki Zachód, czyli wychodzą, jest strzelanina, krew się leje i, i nic poza tym, prawda? Tutaj staramy się robić to jak najbardziej pod, pod dzieci i pod dorosłych, prawda? Żeby tam jak jest strzelanina czy coś, żeby dziecko się nie rozpłakało, że leży trup, tylko faktycznie, że nikt nie ginie, tylko wszystko się kończy, wszystko się kończy dobrze.
Wcielający się w rewolwerowców kaskaderzy do perfekcji opanowali kowbojskie triki, które prezentują codziennie w czasie inscenizacji.
Jak mamy tutaj na przykład, teraz pokażę, jest to Colt Peacemaker, jest to, jest to, y, broń czarnoprochowa, czyli ładowana na proch i oczywiście są opanowane pewne triki, tak jak widzimy, można kręcić tym Coltem na wszystkie tutaj strony, można go podrzucić z jedną, w drugą stronę, prawda, za plecy.
I potem włożyć do kabury. Są pokazy lassa i są to triki wykonywane, wykonywane przeze mnie lub Szymona. Jest to rozwijanie lassa w okręgu. Jest taki numer tak zwany cowboy w lasso, czyli rozkręca go wokół siebie i też jest największe lasso Dzikiego Zachodu, my to tak nazywamy, czyli rozpiętość tego lassa jest naprawdę bardzo duża, ona dochodzi do trzech metrów nawet. Następne numery są z batami, z biczami, czyli tutaj strzelamy biczami, pokazujemy, pokazujemy jak ten bicz, jaki ma dźwięk, jak, jak, jak go używać. Jak wiemy, bicz, żeby strzelił, no to musi być prędkość, przekroczyć prędkość dźwięku, czyli nie używamy w ogóle siły do tego, tylko techniki, czyli to też nie jest prosta sprawa. Ale też oprócz tego, że strzelamy tymi biczami, robimy cięcia do celu, prawda? Czyli tniemy gazety, tniemy różne cele tym biczem.
Zwiedzający również mają okazję wziąć do ręki broń i sprawdzić swoje umiejętności na kilku tutejszych strzelnicach. Znawcy westernów zapewne zwrócą uwagę, że na Dzikim Zachodzie obok kowbojów byli też Indianie. Dlatego w tutejszym miasteczku wcale nie zapomniano o tym, tworząc wioskę indiańską, w której każdy może zostać wojowniczym Indianinem. Przy tej okazji warto spróbować swoich sił w strzelaniu z łuku. Naprzeciw wioski indiańskiej znajduje się stodoła, będąca miejscem pokazów iluzji, oglądanych z pasją przez całe rodziny. Ich wykonawcą jest Tomasz Kabis, jeden z najpopularniejszych w Polsce iluzjonistów, który w kabaretowym stylu zabiera widzów w niesamowitą podróż w świat iluzji. Miasteczko westernowe Twinpigs to nie tylko rozrywka. Wizyta w tym miejscu dostarcza sporej wiedzy na temat czasów kolonizacji Ameryki, historii Stanów Zjednoczonych, Kanady i Meksyku. Poszczególne fakty historyczne zostały zamieszczone na tablicach edukacyjnych, które znajdują się w różnych częściach miasteczka. Zwiedzający mogą także zapoznać się z pracą kowala, który w swojej kuźni przybliża dzieciom tajniki tego ginącego już powoli zawodu. Turyści, którzy zdecydują się zostać dłużej w westernowym miasteczku, nie muszą się martwić o nocleg. Mają do dyspozycji hotel, którego wnętrze również nawiązuje do klimatu Dzikiego Zachodu. Dla osób niewymagających komfortu przygotowane są łóżka piętrowe w pomieszczeniach, które wyglądają jak prawdziwe cele więzienne. Na terenie miasteczka zlokalizowanych jest także kilka restauracji i miejsc gastronomicznych. Wizyta w restauracjach z typowo amerykańskim menu, w którym znajdują się między innymi dania z indyka, przyczyni się nie tylko do zaspokojenia głodu, ale także do pogłębienia wiedzy na temat Dzikiego Zachodu. Wnętrze jednej z restauracji wypełniają zdjęcia i pamiątki opowiadające historię osady Panna Maria Texas, która została założona w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku przez pierwszych osadników z Polski poszukujących szczęścia na Dzikim Zachodzie.
Z kolei wnętrze sąsiedniej restauracji opowiada historię pierwszego roponośnego wzgórza Spindletop w Teksasie, które zmieniło bieg historii gospodarczej świata. Miasteczko Twinpigs żyje także wieczorami. Odbywają się tutaj koncerty, spotkania motocyklistów i gry terenowe. Szczególny podziw budzi Fire Show, czyli teatr ognia. To chyba najbardziej spektakularny pokaz kaskaderów, którzy podczas żonglerki ogniem muszą wykazać się niesamowitą odpornością na płomienie. Ten występ zawsze odbywa się po zmroku, bo wówczas efekt ognistych popisów jest niesamowity.